Pies prosi o jedzenie ze stołu? Jeśli pies o coś prosi i to otrzymuje, oznacza, że takie zachowanie jest skuteczne. Zapamiętuje, że żebrząc pod stołem i tak dostanie. Co z tym zrobić? Główną zasadą wszystkich treningów i korekcji zachowania jest to samo nastawienie wszystkich członków rodziny. Nie ma sensu pracować z psem, aby nie prosił o jedzenie, jeśli ktoś z rodziny karmi psa po kryjomu. Jeśli ty nie dajesz ze stołu, nikt nie daje. Aby trening twojego psa był przyjemniejszy, użyj zabawy. Zmotywuj psa do szukania smaczków lub zaoferuj matę do lizania z dala od stołu. A pod koniec obiadu możesz zaoferować psu polizanie twojego talerza, jeśli był spokojny. I kolejny sposób, który również pomoże zmniejszyć podbieranie jedzenia ze stołu: od czasu do czasu podawaj swojemu psu własne jedzenie, jeśli nie ma problemów zdrowotnych. Zmniejszy to frustrację żywieniową.